Cześć. Jest sprawa. Fundacja Polskiedzieci.org zmienia nawyki żywieniowe z niezdrowych na zdrowe. Otwiera też sklepiki ze zdrową żywnością w szkołach. Obecnie mamy 7 sklepików ze zdrową żywnością i zgłosiły się do nas dwie szkoły w Oleśnicy, które chciałyby od września u siebie takie sklepiki otworzyć. My się tym zajmiemy. Tylko brakuje nam jeszcze 40 tysięcy. I ja szukam sponsora. I wiem, że tu jest. Tylko musi się ujawnić. Czy tobie też zależy na budowaniu zdrowego społeczeństwa? Czy też chciałbyś mieć pewność, że twoje dziecko podczas twojej nieobecności, a jest w szkole i je zdrowo? Odezwij się. Czekam na ciebie.